Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted serii prób. Dzisiaj podejmujemy się wyzwania numer 37 próby czasowej i musimy dojechać z jednego punktu do drugiego przez kilka bramek. A autkiem, którym pojedziemy, to będzie... O tak, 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 Porsche Carrera GT. Uuu, no to to będzie łatwiutko. Moje ulubione, ukochane, najcudowniejsze dziecko w Most Wantedzie, no po prostu coś pięknego i ten silnik. A jeździliśmy dużo w trybie kariery, więc no... Zdążyć tutaj to będzie pikuś. Myślę, że nawet z zamkniętymi oczami byście to przeszli. Szczególnie z taką cudowną Carrerą GT. Zwłaszcza, że jak tylko wyjedziemy gdzieś na autostradę, to nasz demon prędkości rozwinie takie niebywałe szybkości, że łohoho, bójcie się konkurencjo.
Charlie be advised, robotic code 6 party has been reported heading south near Forest Green Country Club.
Żadne próby czasowe i pościg nie jest w stanie zatrzymać prawdziwego demona.
Units response.
Czy raczej naszego stworka.
Dispatch, is that all you got on our suspect?
Okej, tutaj uważamy.
We don't have at this time. Stand by on that.
Jeszcze przy okazji fajny kawałek sobie przegrywa, więc naprawdę próba taka na rozluźnienie, nie trzeba się śpieszyć, zobaczcie. Spokojnie z 10 sekund będziemy mieli tutaj zapasu czasowego. Okej, do kolejnego niby 20 tylko. Na szczęście ta bramka jest koło siebie. Więc tutaj też bez większego problemu zdążymy. Bo tu widzę, że są głównie koło siebie. Okej, i na razie znowu nikt nas nie goni. Okej, coraz większy zapas czasu mamy. Do następnej minuta 20. No to spokojnie powinniśmy zdążyć. I tu chyba już w pościgu nie unikniemy, chyba że... Albo unikniemy. Wow, na razie naprawdę mamy szczęście, moi drodzy. A jeżeli chodzi o Carrerę GT, to ja jestem ciekaw, czy będą jeszcze jakieś Need for Speedy, w których ona się by pojawiła. Bo nie pamiętam, czy już w tych nowych się pojawiła. No tak nie śledziłem ich. Ale jeśli tak, to byłoby super, bo uwielbiam to autko. Naprawdę jest po prostu genialne. A jakby było właśnie, nie wiem, w takim na przykład, nie wiem, Hicie albo w tym Need for Speedzie z 2015 roku, no to bym sobie chętnie pojeździł. Okej, tu jeszcze w ogóle nam wjechał wóz strażacki, ale spokojnie. Straż jest ubezpieczona, więc nie będą chyba mieli do nas pretensji o to, że troszkę rozbiliśmy im wóz.
Okej, znowu. Jezu, ja nie wiem, co jest grane. My mamy takie szczęście, że nie trafiamy w ogóle na gliniarzy. Tak samo jak było w próbie 33. Okej, teraz zostaje nam tylko ostatnia bramka. Więc pytanie, czy to będzie kolejna próba, druga już, gdzie w ogóle nie będziemy mieli pościgu? Jak na razie się na to zanosi. Tak, to będzie, zobaczcie, wyścig w ogóle bez pościgu. Wow, ale mieliśmy szczęście Carrerą, że nikt nas nie gonił przez ten czas. Tego się nie spodziewałem. Okej, ale naprawdę poszło genialnie. No to co, do usłyszenia następnym razem. Cześć!